Cześć, tu Kamil. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam moje ostatki chryzantem w tunelu w sezonie 2022. Jak widać, zbliża się nieubłaganie święto Wszystkich Zmarłych i w tunelu robi się już dosyć mało kwiatków. Przejdę, pokażę Wam, jakie u mnie są jeszcze pozostałe kwiatki oraz jakie są odmiany. Nie będę mówił nazw, bo nie chciałbym robić reklamy jakiejś odmianie. Najwyżej jak ktoś będzie chciał ode mnie faktycznie tę nazwę odmiany, to w wiadomości prywatnej napiszę. I skąd biorę sadzonki przede wszystkim. Nie mam na celu, żeby kogoś reklamować, tylko po prostu pokazać, jak w uprawie tradycyjnej można wyhodować piękne okazy chryzantem doniczkowych. Jak widać, tutaj są wielokolorowe chryzantemy. Już pewnie będzie ostatni film z serii Chryzantemy 2022 roku, gdyż te chryzantemki już niedługo pojawią się w całej Polsce na grobach. Bardzo dziękuję za liczne komentarze pod moimi ostatnimi publikacjami oraz subskrypcję kanału, o które bardzo proszę. Jak widać, żółty, piękny, piękny kolor.
Jak widać, u mnie chryzantemki stoją na folii. Mam takie rozwiązanie, że na folii stawiamy chryzantemy, żeby nie stały bezpośrednio na ziemi. Jeśli wy macie inne rozwiązania, piszcie w komentarzu, czy moje rozwiązanie jest dobre, a jeśli jest wasze lepsze, no to przedstawcie swoją wersję. Teraz pokażę tak w oddali, ile im zostało jeszcze kwiatuszków. Dzisiaj jest sobota. Wszystkich Świętych jest we wtorek, więc no tylko tyle zostało. Reszta już ludzie stoją pod cmentarzami oraz sprzedają już te ostatnie sztuki. I te ostatnie sztuki dzisiaj w nocy już wyjadą pod cmentarze. Jeśli chcecie wiedzieć w komentarzu, pod jakimi cmentarzami stoimy, piszcie, pytajcie, udzielę konkretnej odpowiedzi. Zaproszę po kwiatuszki. Jeśli powiecie, że jesteście ode mnie z kanału, to będzie na pewno kilka złotych taniej. Piękna, prawda? Taka. Ten fioletowy, ładny kolor, który się przekształca w taki róż. Bardzo ładny. Te wielokolorowe mamy pierwszy rok dopiero, ale naprawdę w tym roku się tak naprawdę sprawdziły, bo pięknie wykwitły. I nie ma żadnych popsutych kwiatków jeszcze. Nic nie brązowieje, więc pięknie to wygląda.
Tutaj widzicie o te kwiatuszki, które się bałem, jak robiłem kolejny film, czy wykwitną, czy nie wykwitną. Wykwitły. W moim poprzednim filmie jest pokazane, bo one były po prostu, miały tylko o takie ponczusie malutkie. Jak widać, pięknie wykwitły. Można powiedzieć, że u nas w tym roku 95% kwiatków, które były kupowane i pierwszy rok mieliśmy, po prostu wykwitły. I to wykwitły w najlepszym możliwym momencie. Proszę bardzo, perła, perła wśród kwiatków doniczkowych. Piękna Elda White. Proszę bardzo, jaka piękna. Ja piękniejszej bieli jeszcze nie miałem w swojej uprawie, więc jeśli wy macie jakieś białe, piękne kwiaty, duże, piszcie w komentarzach odmiany albo pokażcie zdjęcie swoich kwiatów. Wtedy będzie można się wymienić wskazówkami. Widać, tu jeszcze pszczółka siedzi. Jak widać, piękne kapelusze Eldy białej oraz Eldy żółtej, którą zaraz pokażę bliżej. Tam jest taka mniejsza. Gdzieś może znajdziemy dużą białą, żółtą. Proszę bardzo, jaki róż. Pisaliście w komentarzach, że ten róż jest strasznie niespotykany. Szukajcie w katalogach, pewnie znajdziecie. To jest dosyć prosty kwiat, bym powiedział. Jak widać, liść też ma piękny. I od dołu niemalże do samej góry jest ulepiony kwiatem. A jeszcze powiem wam więcej, że tego kwiatka nawet zmiennik nie lubi jeść, więc kwiatek taki doskonały do uprawy, tylko który strasznie wcześnie kwitnie. To jest ten minus. Piękna Elda.
Proszę bardzo, jak zbita. Proszę bardzo, jakie kapelusze. Tam jeszcze mamy na ostatniej żółtej motylka. Pojawił się. Pewnie ten film dopiero wrzucę po Wszystkich Świętych, więc bardzo bym chciał, żebyście jeszcze mi stawili łapkę w górę. Kto jeszcze nie subskrybował kanału, to żeby to zrobił. Będzie mnie to motywowało do jeszcze większej pracy na moim kanale oraz do jeszcze ciekawszych filmów. Proszę bardzo, jakie mamy. Oto i mamy LD Yellow. Piękny, zbity kwiat. Sama żółć. Nie ma żadnego brązu, ani jakichś tam innych uchybień. Piękny kwiat. A jak pachną, to nieziemsko, to tylko ja to czuję. Jeszcze tutaj pokażę ten wielokolorowe. Proszę bardzo, jakie kapelusze. Żółte, białe, Elda White oraz Yellow.
Ona jest troszkę zła do transportu, ale myślę, że cena wynagrodzi ten trud poniesiony z transportem oraz zdenerwowanie podczas załadunku takiej pięknej, okazałej donicy kwiatu. Proszę bardzo, jakie kapelusze. Proszę bardzo, jaka biel. Jednolita, jeden w drugi. A tutaj znajduje się ten róż, o który miałem zapytania w komentarzach pod ostatnim filmem. Prawda, że okazałej. Proszę zobaczyć. Od dołu, niemalże od samego dołu do góry znajduje się kwiat. Róż. Wcześniej to on jest takim kolorem dosyć fioletowym. On się z biegiem czasu robi taki powiedziałbym śnieżny róż taki.
Jeśli mój widzów dotarłeś ze mną do końca mojego filmu, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał, napisz miły komentarz oraz oglądaj moje wcześniejsze publikacje, które może Ciebie zaciekawią. Na dzisiaj to tyle. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się ciepło.